Witam z tej strony Rafhart. Dzisiaj gościnnie z sklepu u pana Wojtka. U pana Wojtka jest pewna nowość, o której zaraz pan Wojtek opowie.
Mhm. Z farb, które przybyły i w zasadzie są w Polsce nowością, a jakby popatrzeć na mapkę, kto, yy, kto tym handluje, to generalnie sprzedawane są w Stanach Zjednoczonych duża ilość, w Wielkiej Brytanii bardzo duża ilość, yy, troszkę w Europie Zachodniej, no czy to sporo w Europie Zachodniej tych sklepów, ale Wielka Brytania jest bardzo nasycona tymi farbami. No i Daleki Wschód jeszcze też yy, mają. Tam na stronie właśnie Mission Models można zobaczyć, gdzie można kupić te farby i wtedy można zobaczyć, jak ta mapka jest zapełniona w tych krajach z wielkimi takimi dużymi tradycjami modelarskimi. Farby Mission Models. To są nowe w Polsce farby akrylowe. I to jest w pełni akrylowe. To znaczy, że nie będzie to śmierdziało. Można naprawdę w domu tym malować bez obawy, że rodzina będzie narzekała na zapachy. I są to, gama kolorów jest dość szeroka i to przeważnie tym tematyczne, czyli lotnictwo amerykańskie, alianckie, włoskie, rosyjskie, czy broń pancerna właśnie tych podstawowych państw również. Oprócz tego jeszcze są fajne kolory dla ludzi, którzy chcą troszkę pomalować sobie na różne sposoby, czyli są farby perłowe, są y, takie bazowe, podstawowe kolory, no to jest inna rzecz, są farby przeźroczyste y, i takie opalizujące, więc jak ktoś na przykład cywilne pojazdy przede wszystkim robi, to jak znalazł. Farby, którymi można malować od razu. Ale producent wymyślił coś takiego jak poliuretan. Poliuretan to jest to, co dodaje się do tej farby. Kilka kropel na tam dawkę, mniej więcej, powoduje, że ta farba się jest odporna na ścieranie, utwardza się i powoduje, że jest lepszy przepływ przez aerograf. Co nie znaczy, że bez tego aerografem nie da się malować, nie ma tutaj problemu, tak jak z in, pewnymi innymi producentami. Ten poliuretan jest dlatego osobno, że on się dość szybko psuje.
Więc nie jest dodawany do tej farby. Dzięki temu tą farbę można mieć w nieskończoność, bo się nic z nią nie stanie. Dodając poliuretanu, ta farba zyskuje na własności, jeszcze dostaje takiego aksamitnego, yy, taką aksamitną powierzchnię. Yy, poza tym pigment tutaj jest potrójnie yy, użyty, czyli bardzo dużo pigmentu w tej farbie i bardzo drobny jest ten pigment, co właśnie eliminuje problem z yy, przepływem przez aerograf, a z drugiej strony yy, powoduje, że ta farba będzie miała odpowiednie nasycenie, jeśli będziemy malowali. Yy, Rozcieńczalniki do tej farby są tutaj, no i tutaj cała, cała gama kolorów, jakie Mission Models
Ile ich tam jest? sto, sto ileś, czy
prezentuje. Yy, blisko dwieście.
blisko dwieście kolorów plus, plus
Są też metalizery i już znam opinię ludzi, którzy bardzo chwalą te metalizery, że ładnie one się nakładają.
no całość, całość możecie dostać na dwadzieścia cztery hobby kropka p l.
No i podkłady.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie wejść na stronę, pooglądać. Farba za, za, ona może nie jest najtańsza za, za, za opakowanie, ale jest tanio, wychodzi za mililitr, tak?
Ona jest za trzydzieści złotych, ale no niecałe, bo dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale yy, jest jej trzydzieści mililitrów. Porównując na przykład mister Hobby, które są po jedenaście złotych i dziesięć mililitrów, to ta farba jest tańsza.
Mhm.
I biorąc pod uwagę, że z tą farbą przez bardzo długie lata nie będzie problemu, to bardziej opłaca się mieć te farby, szczególnie jak ktoś w jakiejś tematyce się porusza i często używa tych samych kolorów.
Okej, czyli tym mamy, mamy nowość w dwadzieścia cztery hobby kropka p l, farbę M P M. Ja podłączę link tutaj.
A jeszcze, a jeszcze oprócz tego oczywiście dla tradycjonalistów są farby Tamiya, są farby mister Hobby serii H,
Cytadela też jest.
Citadel to jest dla figurkowców bardzo dobra farba. Następnie są Bill Model Maker. Yy, to są celulozowe, naprawdę bardzo dobre. Jeśli ktoś już zacznie je prawidłowo używać, to też będzie bardzo z nich zadowolony. Są farby, jeszcze farby Humbrol, chociaż one są w odwrocie. I Italeri. Italeri doskonałe farby do malowania pędzlem, a ponieważ to jest tak naprawdę Vallejo, więc przy aerografie trzeba jednak troszkę po, postarać się, żeby nie zapychał się aerograf. Ale do pędzla są bardzo dobre.
Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.